Zaczynamy konferencję prasową po meczu Śląsk Wrocław Czarni Słupsk. Dzisiaj lepsi goście ze Słupska, z nami przedstawiciele tej drużyny, trener Mantas Cesnauskis i zawodnik Jakub Schenk. Trenerze, poprosimy na początek o krótki komentarz do tego spotkania. Można użyć.
Dobry wieczór wszystkim. Gratulacje dla swoich zawodników. Naprawdę zagraliśmy dobry mecz. Bardzo ważne zwycięstwo przeciwko dobrej drużynie, przeciwko na super hali i dobrej bardzo atmosfery. Dziękujemy naszych kibiców, że przyjechali, tak nas dopingowali. Oczywiście kibice Śląska też dawali, wspierali i atmosfera była naprawdę fajna dla koszykówki. A co o meczu? Graliśmy naprawdę, naprawdę mądrze, atakowaliśmy tam, gdzie chcieliśmy atakować zawodników Śląska i jakie były założenia. Zawodnicy naprawdę trzymali się planu, faulowali kiedy trzeba i graliśmy naprawdę taką koszykówkę, który chcemy grać cały czas. Mało przystojek mieliśmy, obronę my gramy cały czas, ale ten atak nas szwankował w ostatnich meczach, ale dzisiaj naprawdę jestem bardzo zadowolony z zaangażowania, mądrości gry i cała drużyna zasługuje na wielkie brawo. Dziękuję.
Dziękujemy. Jakub, prosimy o Twoją opinię na temat spotkania.
Witam licznie zgromadzonych tutaj na sali. Chciałbym podziękować naszym kibicom na początku oczywiście. To już staje się chyba trochę klasyką. Co do meczu, tak jak trener powiedział, nie mieliśmy przestojów, byliśmy skoncentrowani, egzekwowaliśmy i dobrze czytaliśmy grę. Zrobiliśmy tylko 10 strat, co naszym założeniem było to, żeby nie dawać im łatwych punktów, wracać dobrze do obrony i nie dać im żyć z tej tranzycji, bo z tego są bardzo mocni, chyba najmocniejsi. Cieszymy się. Jest zagadką, dlaczego tak dobrze gramy na wyjazdach, a tak dziwnie gramy u siebie, ale naprawimy to na pewno. W którymś momencie to po prostu musi się zmienić. Jeśli chodzi o mecze domowe, bo na wyjazdach nie zostanie tak jak jest. Będzie teraz zasłużony odpoczynek. Wrócimy do treningów i będziemy się starać, żeby te mecze u siebie, których mamy sporo, po przerwie na puchary, na kadrę, żeby je wygrywać i atakować coraz to wyższe miejsca w tabeli. Dziękuję.
Dziękujemy. Panowie, jakieś pytania?
Ja, chyba że kolega już, nie? Ja mam pytanko oczywiście, bo wydaje się, że do obu.
Do kogo? Do kogo? Okej. Trener pierwszy.
Wydaje mi się, że Dużo zrobiliście, żeby w tym meczu Jeremiah Martin mógł sobie rzucać, ale żeby nie kreował gry. Jedna asysta przez całe spotkanie.
On nigdy nie kreuje gry, ja tylko chcę powiedzieć.
To jest ogólnie takie założenie było, tak, że pozwoliliśmy mu, ryzykowaliśmy na nim, że rzuty za trzy, rzuty po zatrzymaniu, nie chcieliśmy jego penetracji i floaterów z jedną ręką. Jak widać, ten zawodnik, to jest bardzo dobry zawodnik, ale jak widać, to przerwa zrobiła na nim i widać, że nie jest 100% w formie i cieszę się, że nasi obrońcy dzisiaj naprawdę utrudniali mu grę, zmienialiśmy obrońców, cały czas był nacisk i kiedy trzeba było, odpuszczaliśmy, oczywiście parę błędów zrobiliśmy, które od razu on wykorzystał, ale cieszymy się.
Nie zdziwiło mnie 11 asyst Jakuba Schenka, ale to był taki pomysł, żeby Paweł Leończyk rozdawał te podania z tam gdzieś z okolic tablicy.
Kubi 11 asyst w ogóle do mnie nie, nic takiego, nic specjalnego ja tu nie widzę, bo ja wiem, że on jest w stanie się zrobić jeszcze więcej asyst, ale co chodzi o Leończyka, to jest nasz pomysł na niego, tak, że on atakuje, on jest jako rozgrywający z low postu, tak, spod kosza. Na niego wszystko idzie podwojenie, 1 na 1 na niego nie bronią, bo jeśli bronią, to od razu on zagra, a to jest podwojenie, on musi rozrzucać piłkę, dzisiaj perfekcyjnie to rozrzucał i jak widać 4 asysty, ale to nie chodzi tylko, że 4 asysty, ale to było tak, że on podawał dobry pas, a tam szedł ekstra pas i z tego my mieliśmy punktów. Dużo brawo dla niego.
I szacunek Kuba blisko double-double, tam tak. Zabrakło chyba
Blisko było.
Jak blisko? 12-11.
Nie no, było.
Było?
No.
Przepraszam. Trójki jedynie odpaliłem.
Nie ma problemu. Udało się, udało się.
Przepraszam.
Już?
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Ja skończyłem na 9-11.
Okej. Z nami już Andrej Urlep i Daniel Gołębiowski. Trenerze, na początek prosimy o krótki komentarz do spotkania.
Po pierwsze, myślę, że Słupsk zasłużono wygrał ten mecz, grali bardzo mądrze, bardzo dyscyplinowano. Także gratulacje dla nich. Nam niestety widać to zmęczenie po podróżach, jakie mamy w Eurocupie. Jesteśmy bez treningu. Także niestety no, wszystko to daje ten wynik, co daje. I przez to widać, że Słupsk miał lepszą energię, lepsze się ruszali i po prostu zasłużyli na to zwycięstwo.
Dziękujemy. Daniel?
I ja podzielam zdanie trenera, dokładnie się z tym wszystkim zgadzam.
Coś jeszcze masz do dodania na temat meczu?
Musimy się przede wszystkim zebrać do kupy i wygrać mecz, a jak wygramy pierwszy mecz, to potem już pójdzie.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do naszych gości?
Dawid Frontniewicz, Gazeta Wrocławska. To pytanie o nowego zawodnika. Dzisiaj opuścił na parkiecie, spędził ponad 11 minut. W tym czasie 5 punktów. Jak pan oceni jego dzisiejszy występ w debiut w Śląsku?
No, on niestety miał tylko wczoraj trening z nami. Widać, że jeszcze nie jest zegrany. Na pierwszy mecz zagrał ok, parę błędów popełnił, które nie powinien popełnić, ale myślę, że pokazał, że będzie wzmocnienie dla tego zespołu.
Jeszcze pytanie o Michela. Słyszałem, że on chyba dzisiaj się pojawił właśnie we Wrocławiu. Kiedy mniej więcej możemy się spodziewać, że on będzie gotowy do gry w Śląsku?
Na puchar.
Jeszcze
Na puchar.
A, okej. Czyli już jutro.
Można jeszcze, panie trenerze, czy z tej perspektywy tych ostatnich spotkań pan się cieszy, że będzie pan grał w pucharze, czy wolałby pan tak jak Czarni odpoczywać, trenować i zbierać siły?
Dla nas by było dużo lepiej, żebyśmy mieli czas na trenowanie. To widać po zbiórkach, widać po rzutach za trzy. Mamy dużo otwartych pozycji, nie możemy trafić. Po prostu widać, że nie ma tej energii, którą mieliśmy na początku, kiedy graliśmy, kiedy wygrywaliśmy.
Zmęczenie, pana zdaniem? Zmęczenie zespołu?
No na 100%. My wyjechaliśmy na mecz w Patrasie w poniedziałek o 12 w nocy, wróciliśmy z Patrasu w czwartek o 12 w nocy. I nie tylko podróż, jeszcze graliśmy mecz. Niestety to się odbija na zawodnikach.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.